Co jadłam przed wieczornymi zawodami na 5 km, dzięki czemu czułam się lekko na żołądku. Dzień przed startem na śniadanie zjadłam owsiankę, taką, jaką jem zazwyczaj, z owocami, masłem orzechowym, wege jogurtem typu skyr i cynamonem. Godzinkę później napiłam się kawy. Następnie micha arbuza. Nie tylko dobrze smakuje, ale i nawadnia. Jako obiad zjadłam sobie lekki posiłek. Kajzerkę posmarowaną cienko humusem z miksem sałat, pomidorkami i jogurtem greckim, bo 3 godziny później czekał mnie jeszcze shakeout run przed zawodami. W drodze na niego zjadłam kilka żelków, żeby uzupełnić energię. I na miejscu zrobiliśmy z grupą spokojne 5 km z rytmami. Potem nawodnienie, lemoniada i pizza marinara na kolację. Bez sera, żeby nie przesadzać z tłuszczami. Cały dzień jedzenia to około 2100 kalorii, 370 g węgli, 75 g białka i 59 g tłuszczów. Dzień startu zaczęłam od mniej objętościowej owsianki z mniejszą ilością owoców i masła orzechowego. Potem przeszłam się na krótki spacer. Po powrocie kawa z napojem owsianym. Jako drugi posiłek zjadłam makaron kokardki z przepysznym dżemem truskawkowym mojej mamy. I uwaga, z tofu naturalnym. Powiem, że takie połączenie serio mi smakowało. Potem druga kawka i jako ostatni posiłek przed biegiem zjadłam kajzerkę z dżemem i plasterkami banana. Ważne, żeby w tym dniu już nic nie kombinować, jeść to, co przetestowaliśmy, unikać nadmiaru tłuszczu, białka i błonnika dla optymalnego trawienia. Po dotarciu na miejsce trochę oswoiłam się z atmosferą, zrobiłam rozgrzewkę i na 20 minut przed startem zjadłam żela z kofeiną. Do tego czasu wyszło mnie 1500 kilokalorii, 250 g węgli, 56 g białka i 32 g tłuszczów. Taki rozkład zapewnił mi świetne samopoczucie na starcie pod względem trawienia. 5-kilometrowy bieg ukończyłam z czasem 20 minut i 16 sekund.